Witam Cię bardzo serdecznie w drugim dniu naszej konferencji Handmade Biz Summit dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dziś dzień poświęcony biznesowi handmade. Gdzieś trzeba zacząć, a myślę, że lekcje, którymi dzielą się osoby, które w tej branży już nie od, nie od wczoraj, to coś, co warto posłuchać, aby czasem nie popełniać kosztownych błędów na własnej skórze. Zaczniemy dzisiejszy dzień od Karoliny Kizińskiej, która nie tylko jest moją serdeczną taką przyjaciółką online'ową, ale również osobą, która pokazała, że działalność w jednej branży może zaowocować świetnym pakietem doświadczeń, które stają się uniwersalne dla różnych branż. Choć Karolina wyrasta z branży muzycznej, bardzo chętnie mastermindujemy, często też jest klientką moich mastermindów, ja sama masterminduję z nią, kiedy wyjeżdżamy do tropikalnych różnych retreatów, aby ze sobą dyskutować o biznesie. Ona pokazuje, że podobnie jak my w Oplotki, ja w Oplotki wyciągamy bardzo cenną wiedzę z naszej konkretnej branży i możemy się pewnymi schematami, rozwiązaniami podzielić z innymi branżami. Podobnie Karolina wyciągnęła bardzo wiele wniosków z branży muzycznej, a teraz z powodzeniem wdraża je, doradzają przedsiębiorczym duszom, zwłaszcza kobietom z różnych branż. Oferta sercem Twojego biznesu. Myślę, że tytuł mówi sam za siebie. Zachęcam Cię, aby posłuchać i czerpać z doświadczenia Karoliny i naładować się też jej pozytywną, taką bardzo, bardzo silną energią. Kolejna prelekcja to moim zdaniem też bardzo mocny temat, obecny przynajmniej z moich obserwacji w branży rękodzieła. Działalność nierejestrowa. Pewnego rodzaju dar, może czasem przekleństwo, różnie bywa, słyszałam różne głosy na ten temat. Moim zdaniem świetny upominek, który otrzymujemy jako twórcy, którzy chcą spróbować, chcą zacząć albo chcą prototypować pewne koncepty na naszym, no powiedzmy, dosyć trudnym rynku. Zanim jeszcze zjadzą nas ZUSy, podatki i cała reszta, możemy po prostu sprawdzić, czy nasz pomysł na biznes to coś dobrego, co działa. Justyna podzieli się z perspektywy doświadczonej księgowej i opowie trochę o książce, premierze swojej książki poświęconej właśnie działalności nierejestrowej. Mam wrażenie, że będzie to taka kompilacja, która będzie odpowiedzią na bardzo, bardzo liczne pytania, które otrzymujemy tutaj właśnie o ten wehikuł prawny. Zachęcam Cię, nawet jeżeli nie prowadzisz działalności nierejestrowej, może jesteś już dalej, może masz już działalność, spółkę, kto wie, może jesteś jeszcze kilka kroków dalej, a może jesteś na etacie i wcale jeszcze nie myślisz o swojej działalności. Zachęcam Cię, aby posłuchać, bo jeżeli w Twoim gronie znajomym jest ktoś, kto właśnie startuje z biznesem handmade, to na pewno odwdzięczy Ci, jeżeli podzielisz się namiarem na Justynę. Zachęcam do tej prelekcji.
Trzecia wypowiedź to Ola Gościniak. Myślę, że Oli przedstawiać nie trzeba. Królowa internetu, uczy od lat, jak tworzyć własne strony W W W i tutaj też pokażę, jak to zrobić. Cieszę się, że tą prelekcję mogłyśmy przygotować w formie rozmowy, choć wiem, że Ola była w niezbyt dobrym dyspozycyjnym stanie, to mimo wszystko znalazła czas, aby nagrać tą krótką wypowiedź. Tutaj powiedziałyśmy o tym, jak ważna jest strona, ale troszkę od innej strony. Myślę, że jeżeli Olę znacie, to wiecie, o czym opowiada, o tym, jak bardzo warto mieć swoje miejsce w sieci. Natomiast tutaj poruszyłyśmy jeszcze kilka zupełnie innych tematów. Tym bardziej Was zapraszam. Zobaczcie Olę od zupełnie innej strony. Dlaczego? Bo gdzieś musimy zacząć i niekoniecznie musimy zaczynać od social mediów i strony W W W. Oczywiście, ciągnąc temat strony W W W, osoba, która u nas od zaplecza wspiera niesamowitą porcją wiedzy, doświadczenia i też takie, takiego, takiego serducha do tego, co robi, Sylwia Stein. Wyklikaj swoje miejsce w sieci na WordPressie. Myślę, że nie ma lepszej osoby z większą porcją takiej wiedzy i doświadczenia, która może opowiedzieć właśnie o tym naszym pierwszym ważnym miejscu w sieci. Ja dołączam się do grona tych osób, które uważają, że WordPressa warto choćby trochę znać. Nawet teraz, kiedy sama nie klikam wszystkiego na naszej stronie, mam ten przywilej, że jesteśmy już zespołem i w naszym zespole są osoby, które wiedzą, <laughs> znają się na tym dużo lepiej, to jestem dumna z tego, że WordPressa znam, potrafię pewne rzeczy na WordPressie zrobić i gdyby dziś przyszło mi stawiać stronę od podstaw, to wiem, że umiałabym to zrobić. To kompetencja, od której moim zdaniem też warto zacząć swój biznes handmade. Dalej będziemy rozmawiać z Kasią Wilk, a właściwie obejrzymy jej prelekcję w poszukiwaniu straconego czasu, czyli jak żyć bez social mediów. Kiedy myślimy o biznesie handmade, pewnie pierwsze, co przychodzi Ci do głowy, Instagram, TikTok, jakiekolwiek inne social medium, gdzie możemy całemu światu trąbić o tym, co robimy. A co gdyby można było inaczej? A co gdy niekoniecznie lubisz social media? Koniecznie zobacz prezentację Kasi. I na sam koniec, po to, aby za-, zainspirować się, że można zupełnie inaczej i można o swoim biznesie pomyśleć od zupełnie innej strony, takiej powiedziałabym nawet trochę nieonline'owej, przekornie, aby pokazać, że niekoniecznie musimy zaczynać od swojego miejsca w sieci. Zapraszam Cię na ostatnią tego dnia prelekcję. Halina Rosa, którą miałam niesamowitą przyjemność poznać podczas międzynarodowego projektu, akurat w Gdańsku. Ja tam byłam zaproszona jako prelegentka podczas zamknięcia takiego dwuletniego międzynarodowego, tutaj bałtyckiego projektu. Halina była jedną z prelegentek. Od razu przypadłyśmy sobie do gustu, od razu dyskutowałyśmy o takim pograniczu biznesu i rękodzieła. Tego, jak bardzo prowadzenie biznesu w oparciu o rękodzieła może stać się narzędziem do promowania naszej tradycji, kultury, e, takiego regionalizmu na arenie międzynarodowej. Halina na co dzień mieszka w Sztokholmie. Mamy ten przywilej, że utrzymujemy stały kontakt i tym razem zaprosiłam ją do opowiedzenia o tym, jak od artysty przeszła po bizneswoman, a od bizneswoman do designera, a od designera do wydawcy własnego magazynu. Promować można się zupełnie inaczej. Halina pokazuje, jak łamie schematy i wychodzi z takiego standardowego myślenia o tym, jak promować swoją działalność rękodzielniczą. Oczywiście na deser zapraszam Cię w ramach relaksu na nasze warsztaty rękodzielnicze, które możesz oglądać i w ramach takiego odstresowania, oderwania możesz włączyć się w aktywność i zrobić wspólnie z nami coś rękami, poznając kolejne techniki rękodzieła. Oczywiście zapraszam Cię też na live o godzinie jedenastej, tak jak codziennie na YouTubie Oplotki. Powitam Cię na żywo, aby móc odpowiedzieć na Twoje pytania, wysłuchać Twoich pierwszych refleksji na temat dowolnej prezentacji tego dnia i otworzyć się na to, aby rzeczywiście nasza konferencja była taką platformą wymiany wiedzy. Przynieś swoje pytania, refleksje albo po prostu bądź na żywo, żeby usłyszeć różne przecieki i to, co będzie się działo w ciągu kolejnych dni. Do zobaczenia w kolejnym dniu konferencji.